Cześć! W dzisiejszym odcinku mam dla Was nową platformę PerplexityAI. Jest to platforma do wyszukiwania rzetelnych informacji w internecie. Możecie za darmo z niej korzystać lub zakładając konto, to oczywiście daje dodatkowe możliwości. Więc przejdźmy do przykładów, w jaki sposób to działa i do czego może Wam się przydać. Przechodzimy na stronę PerplexityAI i wybieramy wypróbuj. Otwiera nam się nowa strona i już możemy zadać pytanie, na które dostaniemy jakąś tam odpowiedź. Możemy też wybrać spod spodu, jakiś tam podpowiada. Możemy sobie kliknąć, zobaczyć, jaką odpowiedź otrzymamy. Czym to się różni od zwykłej wyszukiwarki? Tym, że twórcy oprogramowania pobierają dane z zaufanych źródeł. Przynajmniej tak jest w opisie. Trudno powiedzieć, z których dokładnie tych źródeł, ale dostajemy te informacje o źródłach przy wyniku. Możemy sobie zobaczyć, kliknąć, przejść na dane źródło. Dodatkowo jest możliwość też najechania, skąd on dokładnie pobrał albo zmiksował dane, aby nam odpowiedzieć. Ok, ale to jest jakby proste, fajne, że tam szybko sobie możemy to pytanie wyszukać, jakieś tam zdjęcia otrzymać i tak dalej, i tak dalej. Ale w wersji takiej, w której się nie logujemy przez stronę, nie zapisują nam się te wyniki, więc fajnie założyć to konto i zalogować się, ponieważ wtedy możemy też takie kolekcje tworzyć, więc zaraz do tego też przejdziemy. Zalogujmy się. Ja już konto mam utworzone wcześniej, przed tym nagraniem. Ok. Tutaj w ustawieniach możemy sobie też zmienić informację o tym, czy te dane, które będziemy pozyskiwać albo udostępniać, ponieważ jest możliwość ukrywania dokumentów, mają być wykorzystywane do dalszego szkolenia, więc możecie sobie, przepraszam, nie tutaj, tutaj odznaczyć i już. Jeżeli mielibyście wersję Pro, jest możliwość wtedy też określenia, jaki model językowy ma Wam odpowiadać, ponieważ jakby ta, to A I wykorzystuje różne modele językowe do tego, żeby z nami się komunikować i udzielać nam odpowiedzi. Oraz możemy wybrać model, który będzie generował grafiki, jeżeli będziemy potrzebować. Ok, wyłączyłem sobie tam informację. Mamy Home, czyli podstawowe wyszukiwanie. Po lewej stronie bibliotekę. W bibliotece obecnie nic nie mamy, ponieważ jeszcze nic nie zrobiliśmy, nic nie utworzyliśmy. To jest domyślny wygląd. Ja sobie pozwolę zaraz pierwsze pytanie Zadać. Nic nie na razie nie zmieniamy, nic nie konfigurujemy. E, jeszcze raz Wam pokażę po prostu, jak to wygląda w takim domyślnym trybie, e, darmowym, mm, oczywiście. E, jak to jest generowane. I już tutaj widzimy, że tam e, z, z jakich zasobów zostało e, tekst pobrany, tak. E, to jest bardzo fajne, korzystne, e, zwłaszcza że obecnie no, zaczynamy borykać się z tym, że w internecie pojawia się dużo nieprawdziwych informacji i myślę, że takie witryny jak Perplexity e, mają przyszłość obecnie e, dla siebie, ze względu na to, że będą weryfikować i podawać e, potwierdzone dane. E, oczywiście o ile wszystko się uda zrobić. Tak jak wspomniałem wcześniej, e, możemy najechać i też zobaczyć, z jakich źródeł e, została pobrana ta informacja. Po kliknięciu m, powinna nam się otworzyć strona w ogóle. E, dokładnie z artykułem, z którego została ta informacja e, pobrana. E, co dalej? E, automatycznie zostają nam pod, udziała podpowiedzi kolejnych jakby e, pytań, jakie moglibyśmy chcieć zadać w ramach naszego pierwszego pytania, które zadaliśmy, tak? Czyli sobie rozszerzamy, rozszerzamy i zbieramy informacje na dany temat. Dodatkowo po prawej stronie mamy możliwość wyszukania zdjęć. Często te zdjęcia od razu się też pojawiają, to zależy od tematu, jakie, jaki zadamy. Więc tutaj kontynuujemy. Czemu możemy... O, to myślę, że na topie. Pytanie obecnie. Ok. Co z takimi informacjami dalej możemy też zrobić? Możemy stworzyć taką kolekcję. Ja tu akurat mam tam testy wybrane. I w ramach tego możemy udostępniać link. Jeżeli zbierzemy sobie dużo informacji, chcielibyśmy się nimi, z nimi podzielić, udostępnić, to możemy skopiować link i komuś wysłać. I jeżeli go otworzy, to będzie widział to, co wy obecnie zrobiliście, tak? Czyli to pierwsze pytanie, jakie są odpowiedzi, grafiki, drugie pytanie i tak dalej. Jeżeli coś dodatkowego zrobicie, to też po odświeżeniu się tej osobie to pojawi. I taka osoba może sobie to właśnie przeczytać, e, zobaczyć, może zapisać na swoim koncie, jeżeli to konto ma założone. Jeżeli nie, to po prostu może to odczytać e, i już. No dobrze, mm, ale co jeszcze tutaj jest istotnego w tym wszystkim, poza tworzeniem kolekcji, współpracy z innymi osobami, e, z tym, że przy założeniu konta zapisują się nam te dane.
Wybierzmy jeszcze raz. Główna zaleta właśnie tego systemu jest tutaj, e, i to jest to, co, o, o co nam chodzi, czyli wybór źródła danych, które, e, z których ma zostać pobrana informacja. I to jest bardzo istotne. E, źródła na przykład akademickie, jeżeli my chcemy naprawdę rzetelnie dotrzeć do badań, no to wybieramy tą opcję. Ok, ja sobie tutaj mam pytanie. Jeszcze pokażę Wam jedną różnicę, bo ponieważ tutaj macie taki przycisk Pro i ten przycisk no też możemy używać w wersji darmowej do pięciu wyszukań. Jeżeli kupimy sobie wersję płatną, no w tych wyszukaniach chyba bodajże tam pięćset sześćset. I wtedy on jest bardziej szczegółowy i dopytuje o, o co nam dokładnie chodziło, czy pytanie dotyczyło bardziej geografii, czy na przykład meteorologii i tak dalej, i tak dalej. A to też sobie zrobimy na, tym, na przykładzie tego samego pytania w nowym oknie za chwilkę. Ok. Takie wyszukiwanie źródeł akademickich zazwyczaj troszkę dłużej trwa, nie dużo, ale troszkę dłużej. Możemy sobie zobaczyć, możemy wyświetlić grafiki. Tak, jeżeli byśmy chcieli, od razu są dostępne. Ok. Tak jak wcześniej, dodajemy po prostu kolejne sobie pytania i przechodzimy dalej. Przy czym jakby porównamy sobie to też z wyszukiwaniem po prostu na YouTubie, nie na YouTubie, tylko na Google'ach. I problem jest taki, że no tutaj, żeby uzyskać jakieś informacje, które byśmy chcieli, no to musimy właśnie przeszukać kilka linków. Grafika akurat, jak widać, od razu jest ta główna, ta sama, która nam się tam podpowiedziała, ale wchodzimy na jedną stronę, czytamy, wchodzimy na drugą, czytamy i musimy jakby zebrać te informacje, a Perplexity ma za nas to jakby wykonać i przedstawić nam możliwie prawdziwe i rzetelne dane, takie jakbyśmy chcieli. Dobrze, to teraz zadamy to samo pytanie, tylko też źródło akademickie, ale pro. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Ok, no tutaj już jest dużo bardziej rozpisane, dokładniej, więcej informacji. Ciekawe, czy grafiki, grafiki te same, ale myślę, że tutaj akurat w przypadku tego pytania trudno o, o inne.
Ok, możemy też jakby poprosić o kolejne czynności. No tutaj jakby pokazuje nam e, dokładnie, e, co wykonywał. Ok. Hmm. Kolejną zaletą Perplexity jest to, że nie macie reklam, które macie w normalnie wyszukiwarce. E, gdzieś tam pojawiają się często jakieś dodatkowe rzeczy, reklamy na stronach, a tutaj jakby mamy gołą treść, powiedzmy, do wykorzystania. Nie musimy tam oglądać rzeczy, które byśmy nie chcieli. I tyle. Myślę, że narzędzie jest warte mm, sprawdzenia przez Was, czy spełnia Wasze wymagania, czy jest lepsze niż zwykły czat, czy tam wyszukiwarka Google'a. Ja mu daję dużego plusa na początek. Myślę, że będzie nadal to rozwijane i e, takich narzędzi może pojawić się więcej e, w obecnych czasach. Bo uważam, że są po prostu potrzebne e, i przyspieszają też jakby pracę i e, wyszukiwanie tych informacji, których byśmy potrzebowali. E, Za podpowiedź o narzędziu dziękuję Markowi, e, a Was e, zachęcam do komentowania, czy korzystacie albo skorzystacie do informacji, czy Wam się spodobało, czy nie. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.